Jeśli lubisz takiego typu filmy, proszę zostaw łapkę w górę dla zasięgu. Dzięki. Witam Was w kolejnym odcinku z serii seedów Minecraft. Przygotowałem na dzisiaj dziesięć naprawdę moim zdaniem niesamowitych seedów. Koordynaty ważnych miejsc będziecie mieli w opisie oraz wersję, na której te seedy działają. Ostatni odcinek seedów naprawdę obejrzał się bardzo dobrze, dlatego jak ten odcinek obejrzy tyle osób, to niedługo będzie na pewno kolejny. No cóż, to tyle słowami wstępu. Zapraszam Was do oglądania tegoż odcinka. Jak widzicie, na pierwszym seedzie pojawiamy się w takim oto miejscu. No jak widzicie, jest tutaj pełno ośnieżonych gór, ale co w tym seedzie jest oczywiście najpiękniejsze, to to, że znajdujemy się w takiej oto kotlinie i to od razu na spawnie. Naprawdę teren, na którym można takie rzeczy wybudować. Ja już jak to widzę, mam od razu pomysł na moją pierwszą bazę na tym świecie. No po prostu wygląda to niemalże perfekcyjnie. Polecam Wam naprawdę ten seed. Na tym seedzie znowu pojawiamy się w dość zimnym miejscu. Otóż na zamarzniętym oceanie. Jak widzicie, jak tutaj patrzę dookoła, nie ma nic, tylko góry lodowe. A jak się okazuje później, respimy się na ogromnym lodowym biomie, na którym nie mamy w ogóle dostępu do żadnego drewna, więc musimy po prostu jakoś znaleźć biom, na którym będziemy mogli zaopatrzyć się w drewno. Bo jak widać, jest ten biom naprawdę ogromny. Jeszcze nigdy nie miałem spawnu na oceanie zamarzniętym i do tego jeszcze chyba nigdy nie znalazłem tak wielkiego tego biomu. Teraz pewnie znowu zapytacie, znowu kotlina? No tak, kotlina, ale nie jest to jedna kotlina. Otóż jak się zwrócimy w drugą stronę, zobaczymy drugą kotlinę. Są tutaj tak, dwie kotliny obok siebie z wielkimi ośnieżonymi szczytami. Kto wie, może pod tymi szczytami znajdziemy Ancient City. A z lotu ptaka widać to idealnie. Moim zdaniem jest to przepiękny teren. Nigdy na moim świecie nie trafiłem tak pięknego terenu. Naprawdę polecam ten seed bardzo. Wiem, że w tym odcinku ciągle pokazuję wam kotliny, ale to jest jedna z też z bardzo ładnych kotlin. Nie dość, że jest to kotlina, to jeszcze po środku jej znajdziemy kolejną górę. Kotlina czy też kocioł. Wygląda to naprawdę bardzo ładnie. Mamy tutaj las brzozowy oczywiście i wielkie zaśnieżone szczyty. Zaśnieżone szczyty w Minecrafcie robią na mnie naprawdę gigantyczne wrażenie, dlatego tak często wam je pokazuję, bo jest to po prostu wybitna część tej gry. A co wy uważacie o tym seedzie, możecie oczywiście napisać w komentarzu. W świecie pojawiamy się w dżungli i nie jest to raczej nic zadziwiającego. Ale od razu na spawnie mamy świątynię dżunglową, a także ogromne szczyty otaczające, a do tego tutaj obok na tym szczycie, jak widzicie, mamy Lush Cave. Z mojej teorii te Lush Cave zostały wypiętrzone przez góry i to wszystko znajdziemy w jednym miejscu. Moim zdaniem wygląda to fenomenalnie. Jakby całą tą dżunglę spalić, można byłoby tutaj wstawić naprawdę ciekawe budowle, albo zostawić tą dżunglę i zrobić jakiś po prostu tropikalny rezerwat, bo wygląda to naprawdę rewelacyjnie. Często można znaleźć w dżungli wysokie szczyty, ale szczyty otaczające tak pięknie teren, no to ja jeszcze tego nie trafiłem nigdy.
W tym momencie, jak widzicie, patrzę na ocean, ale jak się odwrócę, widać ogromne klify, a jak się jeszcze bardziej odwrócę, widzimy, jak widzicie, taką otwartą jaskinię. No naprawdę wygląda to bardzo ładnie. Nie jest to spawn tego świata, ale naprawdę takie coś rzadko można trafić na swoim świecie. Piękne klify. No i oczywiście w tej wielkiej, jak widzicie, jamie przypomina ona paszczę smoka na przykład i w niej mamy, jak widzicie, taki malutki biom lush cave, spływającą wodę. Z środka wygląda to też bardzo ładnie i naprawdę można tutaj zbudować bardzo ciekawą bazę. Jak widzicie, znajduje się tutaj w dżungli, ale na tym świecie jesteśmy w stanie trafić taką wielką jaskinię i ona jest naprawdę ogromna. Spójrzcie, jakie to jest wielkie. Te stalagmity takie z kamienia, lush cave'y na dole, Deep Dark, kto wie, może Ancient City, do tego wielkie źródło lawy i ogromna, aż do bedrocka sięgająca jaskinia. Generator umie czasem zadziwić, no i na tym świecie naprawdę nas zadziwia. Jak widzicie, znajduję się w tym momencie w mieście Deep Dark, czy też Ancient City. No, nie jest to nic nad wyraz wybitnego, ale na tym świecie jesteśmy w stanie spotkać dziwną anomalię. Otóż, jak widzicie, mamy tam portal do Endu i bibliotekę. Tak, Stronghold wygenerował się w Ancient City. Oczywiście, jak wejdziemy do środka, jak widzicie, portal jest zabudowany, ale jest to zabudowane w taki sposób, że jak tylko zniszczymy te bloki, to spokojnie będziemy mogli ten portal odpalić, gdyż jak widzicie, żadnej, żadnego bloku z ramy portalu nie ubyło. No, jak widzicie, tylko te bloki, drabinkę i wszystko będzie w porządku. Na przedostatnim seedzie, jak widzicie, pojawiamy się mniej więcej w tajdze. No, nie jest to oczywiście nic dziwnego, ale jest to biom, na którym możemy znaleźć ruiny szlaku i jak widzicie, na tym seedzie pojawiamy się bardzo blisko ruiny szlaku. Jak widzicie, jest to ruina szlaku. Możecie sami u siebie sprawdzić, że nie wygenerowałem jej, tylko rzeczywiście jest ona, można powiedzieć, na spawnie. I na ostatnim seedzie, jak widzicie, pojawiamy się na takiej oto pięknej pustyni. No, jest ona naprawdę spora, ale blisko znajduje się, jak widzicie, jaskinia. No i tutaj mamy Lush Cave, ale jak spojrzymy w dół, jak się okazuje, jest wielkie źródło lawy i na nim wygenerowana świątynia pustynna. Z wielką radością próbujecie jakoś tam zejść, gdyż no macie w końcu świątynię, w której mogą być różne skarby. W końcu dotarliście, niszczycie ten blok, skaczecie. Jak się okazuje, jest tutaj bedrock i nie ma w ogóle skrzynek. I w taki sposób dotarliśmy do końca tego odcinka. Jeśli odcinek się Wam spodobał, oczywiście możecie zostawić łapkę w górę, subskrypcję z dzwonkiem, jakiś komentarz dla zasięgu, gdyż jest to bardzo ważne. I dzięki temu będę widział, że chcecie więcej odcinków właśnie z tej serii. A raz jeszcze dziękuję za obejrzenie i do zobaczenia w następnym odcinku.